Siemanko, z tej strony Tootsu. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam Sea Serpenty na Svargrond. Jeżeli chodzi o wymagania tego questa, potrzebny jest Premium Account, 61 poziom postaci, następujące przedmioty: 5 rybek zwykłych, 5 Northern Pike'ów, 5 Rainbow Troutów i 5 Green Perchy. Jeżeli już mamy następujące przedmioty, udajemy się do statku kapitana Haby na Svargrond, który znajduje się naprzeciwko statku, którym przepływamy na Svargrond. <clears throat> Gdy już mamy następujące itemy, piszemy do kapitana Hi, jak zawsze, i 4 razy bait. Bait, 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 bait. Wtedy on będzie chciał, żebyśmy wyruszyli z nim na polowanie. Wtedy piszemy do niego hunt. On pyta nas, czy chcemy z nim popłynąć w morze. My płyniemy z nim w morze. Pyk. W ten oto sposób. Kiedy oddaliśmy następujące przedmioty i jesteśmy już tutaj na morzu, na polowaniu na węże morskie, musimy kupić od kapitana Haby przynęty. Ja polecam wam przynajmniej tych przynęt kupić ze 40, bo może się zdarzyć pomyłka, a w tej misji też chodzi o szybkość. Jeżeli chodzi ogólnie o te rybki, które są potrzebne na tę przynętę, którą teraz możemy kupić od kapitana Haby, polecam wam się wybrać na Nibelord na Czakoję, ponieważ lecą wszystkie te rybki właśnie z Czakoi. Bo jeżeli chodzi o kupno tych itemów, no to na przykład na karnie jeden Northern Pike kosztuje 60k nieraz, więc no lepiej sobie je jednak zlotować chyba samemu. Aha, i zapomniałbym o najważniejszym. Potrzebny jest też Helmet of the Deep, żeby w ogóle móc potem zejść pod wodę, ale o tym później. Kiedy jesteśmy już u kapitana Haby na morzu, musimy wykonać pewną sekwencję ruchów. Udać się, pierwsze, jak już mamy te przynęty, klikamy prawym na przynętę i lewym na sieć. Tak jak ja na przykład teraz tym Obsidian Knife'em. Powiedzmy, że to jest ta przynęta. <clears throat> Prawym na tą przynętę i lewym na sieć. Wtedy przynęta będzie w sieci. Kiedy już wrzuciliśmy przynętę do sieci, musimy zejść pod pokład i wejść tutaj w teleport. Kiedy wejdziemy w teleport, będziemy tutaj na tym bocianim gnieździe. Tam, gdzie jest tutaj właśnie ten Jak to się nazywa? Teleskop, dokładnie. <laughs> Dobra, będzie ten teleskop. Jeżeli klikniemy w ten teleskop, może wyskoczyć nam 6 albo 7 różnych komunikatów. Pierwszym z komunikatów jest ten komunikat. Kiedy wyskoczy nam ten komunikat, musimy użyć teleskopu jeszcze raz. Klikamy na niego ponownie i może wyskoczyć nam taki komunikat. Wtedy jak najszybciej schodzimy z bocianiego gniazda z powrotem. Wychodzimy do kapitana Huby i piszemy straight. Oznacza to, że musimy po prostu płynąć dalej prosto za stadem węży morskich. Kapitan wtedy krzyknie: o, płyniemy dalej prosto. My wtedy, jak kapitan już powie to, co ma powiedzieć, podchodzimy z powrotem do sieci, klikamy prawym na przynętę i lewym na sieć. I wchodzimy z powrotem właśnie do teleskopu. Znowu jesteśmy na górze, znowu klikamy w teleskop. No i może wyskoczyć nam taki komunikat. Wtedy jak najszybciej zbiegamy do kapitana Huby i piszemy starboard. Czyli znaczy to, że musimy skręcić ze sterburty, jakby w innym kierunku za właśnie tym stadem węży morskich. I powtarzamy sekwencję. I prawy na przynętę, lewy na sieć. Wchodzimy z powrotem na bocianie gniazdo i klikamy w teleskop. No i może nam wyskoczyć również taki komunikat. Wtedy trzeba zejść z powrotem jak najszybciej do kapitana. Chodzi tutaj naprawdę o szybkość, musicie się streszczać i napisać larboard. Znaczy to, że musimy skręcić w innym kierunku. Po czym jak kapitan już wyda stosowne polecenie, znowu powtarzamy sekwencję. Prawy na przynętę, lewy na sieć. Wchodzimy z powrotem do bocianiego gniazda, pyk i klikamy znowu na teleskop. Może nam wyskoczyć komunikat taki, że stado węży morskich przyspiesza. Wtedy podchodzimy szybko do kapitana i mówimy mu, żeby nabrał szybkości komendą speed. Komunikaty mogą się powtarzać i może ten quest trwać 15, nawet 20 minut. <clears throat> Nieraz. Zależy to od waszej szybkości przede wszystkim i od tego, jak szybko piszecie właśnie komendy do kapitana. Ale już na końcu, jak już będziecie, wyskoczy wam taki komunikat.
Oznacza to, że dotarliście na miejsce i quest został wykonany. Teraz zakładamy na głowę Helmet of the Deep i możemy zejść pod wodę. Jesteśmy na Sea Serpentach. Ogólnie jeżeli chodzi o Sea Serpenty, to myślę, że jest to najlepsze miejsce dla orków i oczywiście dla rycerzy, no bo Sea Serpenty jako takie węże morskie są wrażliwe na energię i na obrażenia od fizyki. Są w 100% odporne na obrażenia od lodu i są w 10% odporne na obrażenia od ognia, więc nie strzelajcie z GFB-ów do nich. Najlepiej właśnie bić je ze wszystkich wisów, no i wiadomo, z obrażeń fizycznych. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was jakkolwiek pomocny. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jeżeli uważacie, że zasługuje na subskrypcję, zostawcie suba. Do zobaczenia w następnym filmiku. Elo.